Ja niestety nie powiem, kto to był, ale myślę, że zdarzyło mi się wywozić na izbę pewnego influencera, powiedzmy. Czy zdarzyło mi się interweniować wobec jakichś znanych osób? No i też, czy często mnie ludzie rozpoznawali na służbie jako sierżanta Bagietę? Na te pytania odpowiem wam w dzisiejszym odcinku. Ja jestem Bagiet, były policjant, mówię o służbie w policji bez cenzury. Zapraszam na odcinek.
Jasna cholera. Mam wrażenie, że zaraz zaroi się tu od federalnych.
Siemano mordeczki, sierżant Bagieta z tej strony. No jeżeli pracujecie jako policjant, to nie jest to żadną tajemnicą, że macie do czynienia z masą ludzi absolutnie na interwencjach, czy takich po prostu, którzy, nie wiem, spytają cię o drogę, czy po prostu wykonujecie z nimi jakiekolwiek inne czynności, więc wiadomo, że tych ludzi poznajecie mnóstwo.
O właśnie.
No i niektórzy się tylko przewiną przez wasze życie, niektórzy zostaną na dłużej, na przykład jako wasi koledzy, czy jako osoby, do których będziecie wracać na interwencję, jako tam zatrzymani, tacy powiedzmy stali klienci policji, jest różnie. No i też myślę, że jest mało policjantów, którzy mają jakiś tam czas, jakiś tam staż, czy jakiś tam czas już służą na jednostkach, którzy nie mieli nigdy do czynienia w mniejszy lub większy sposób z kimś znanym, szczególnie jeśli pracujecie w tak dużej aglomeracji, jak pracowałem ja, czyli w aglomeracji katowickiej, w aglomeracji śląskiej, no jest to po prostu niemożliwe.
Szpinak?
I ja mam takie cztery sytuacje, jeżeli chodzi o w miarę znane osoby, wobec których podejmowałem jakieś czynności albo miałem po prostu coś do czynienia i pierwszą taką sytuacją, którą wam opowiem, ja niestety nie powiem, kto to był, ale myślę, że no nie domyślicie się, no bo jakbym powiedział jedną rzecz, to byście się domyśleli, ale musicie mi uwierzyć na słowo.
Nie.
Zdarzyło mi się wywozić na izbę pewnego influencera, powiedzmy, wątpliwego, ale znanego. Zdarzyło mi się go wywozić na izbę i to było jeszcze dawno, dawno temu. Ja już wtedy miałem kanał, ale to były początki mojego kanału, więc powiedzmy koniec 2018 roku, początek 2019 roku i było to realizowane w ramach COP24, czyli szczytu klimatycznego, który miał miejsce w Katowicach. Wtedy było masa osób tam, masa policjantów, więc w ogóle fajnie się pracowało, bo zawsze były siły, środki, zawsze można było sobie wezwać wsparcie, nawet latał nad Katowicami cały czas jakiś tam policyjny helikopter, oczywiście my z niego nie korzystaliśmy, no ale zawsze to jest jakoś się człowiek bezpieczniej czuje i zdarzyło mi się wywieźć tego pana z okolic Pizza Hut przy hotelu, przy Kubusie w Katowicach, przy Altusie. Tam nie wiem, jeżeli ktoś jest z Katowic, czy w ogóle z aglomeracji, to pewnie będzie wiedział, o co chodzi. Generalnie pan awanturował się
Otóż nie.
w Pizza Hut. Ja na tej interwencji chyba byłem z policjantami z jakiegoś Gdańska, czy z jakiegoś Białegostoku, już nie pamiętam. Wiem, że dwa <laughs> skrajnie różne końce Polski, ale no coś tędy. Jeszcze wydaje mi się, że zanim my przyjechaliśmy w ogóle na tę interwencję, to on musiał coś dziabnąć, bo on w ramach jak z nami gadał, to był coraz bardziej niezrozumiały i potem to już były z niego kompletny flak z niego był. Ja myślę, że on w ogóle nie pamiętał, kto go wywiózł na izbę. A zresztą i tak, ja wtedy jeszcze nie byłem taki znany, na 100% by mnie nie poznał. No ale nie wiem w ogóle, czy pamiętał, że to policja go wywiozła na izbę. Chociaż musiał pamiętać, no bo my go osadzaliśmy wtedy z dyspozycją, bo on tam jakieś wykroczenia popełnił. No była taka sytuacja, że pana influencera, możecie zgadywać w komentarzach, ale i tak wam nie powiem, kto to był. Natomiast jakbym wam powiedział jeden szczegół, to byście się domyślili. Zdarzyło mi się wywieźć na izbę pana znanego influencera. Jedyne, co mogę wam powiedzieć, był to mężczyzna. A zanim opowiem wam o reszcie rzeczy, pora na fragment sponsorowany.
A już w tę sobotę w Atlas Arenie w mieście na dwie litery, czyli w mieście Łódź, odbędzie się kolejna edycja wyjątkowego widowiska, czyli gali Fame MMA, czyli freak fightowej gali, gdzie możecie sobie zobaczyć swoich ulubieńców lub wręcz przeciwnie. Ja właśnie dlatego to oglądam. <laughs> Więc tak jak ostatnio postaram wam się przekazać swoje typy i dlaczego wybrałem właśnie tak, a nie inaczej, ale pamiętajcie, że to dalej jest tylko sport, może wydarzyć się wszystko, to są tylko twoje typy i to, co znajdzie się na twoim kuponie, to twój deal. Ja mam bardzo specyficzny sposób myślenia.
Ask my accountant about.
I teraz szybkie info. W trakcie rejestracji możecie użyć mojego kodu promocyjnego BAGIETA. Uzyskacie zwrot stawki w formie freebetu do 200 zł. Freebet zgarniecie po tym, jak wasz pierwszy postawiony kupon okaże się przegrany. Jeżeli obstawicie kupon za zwrócone środki i będzie on trafiony, możecie od razu wypłacić wygraną. Bez zbędnego obrotu. Szczegóły w linku oraz w podpiętym komentarzu na dole. No to jedziemy, moi drodzy, z moją dogłębną analizą. Tutaj Tańcula do Wiewióra 1,48 do 2,35. No i tutaj Tańcula, tak jak ostatnio, trochę na złość Wiewiórowi, bo ma irytującą manierę, ale wydaje mi się, że Tańcula jednak wygra ze względu na większe doświadczenie <laughs> życiowe. Tomasz Gromadzki 1,38 do Alana Kwiecińskiego 2,65. Tutaj zdecydowanie Gromadzki, bo jest profesjonalnym zawodnikiem po prostu, choć ostatnia walka Ferrariego z Kamilem Łaszczykiem prawie skończyła się wygraną Ferrariego i możemy się tym zaskoczyć. Potem Dawid Rzeźnik 1,80, Robert Pasut 1,84. No tutaj obstawiam Pasuta ze względu po prostu na stare czasy YouTube'a, jakiś tam sentyment. Mateusz Spysiński i Paramaxil 1,45 do 2,45. Mateusz Spysiński dokładnie z tego samego względu, oglądam chyba po prostu od długiego czasu. No i teraz jest ciekawie, bo mamy tak, Lizzie i Dominika Rybak. Tutaj zdecydowanie Dominika Rybak. Dominika ma już swoje pierwsze kroki za sobą w MMA, widać, że jest dobrze przygotowana, więc dla mnie jest to pewniak. Natan Marcoń 1,22 do Dariusza Kaźmierczuka 3,55. No tutaj jest chyba najtrudniejszy wybór, bo obaj panowie mają niesamowicie irytującą manierę. Oboje mają swoje za uszami według mnie, ale no z bólem serca wybieram Marconia ze względu na młody wiek. Michał Pasternak 1,10 do Piotra Szeligi 5,25. Tutaj Michał Pasternak, no to jest ten sam case co wcześniej. Człowiek związany ze sportami walki od juniorów przez zawodowstwo kontra amator, obstawiam Pasternaka. Ewa Brodnicka, Marta Linkiewicz, oczywiście, że Ewa Brodnicka 2,65 do 1,38, dokładnie z tego samego względu, no sport musi się obronić. Kasper Błoński 2,50, Amadeusz Roślik 1,42, zdecydowanie Amadeusz Ferrari, no ostatnio prawie wygrał ze Szczurkiem. Marcin Dubiel i Ferrari, i tak Ferrari, pomimo tego, że będzie to jego druga walka, myślę, że Dubiel jest tutaj bez szans. Teraz obstawiamy dwie stówki. Obstaw, twój zakład został przyjęty, bang. No więc sporo ciekawych walk i emocji przed nami. Pamiętajcie o moim kodzie BAGIETA, który da wam freebet do 200 zł bez dodatkowych warunków obrotu. Sprawdźcie koniecznie w linku na dole. Nie zapomnijcie, że zakłady są legalne tylko dla osób pełnoletnich. Grajcie odpowiedzialnie, ponieważ nieodpowiedzialna gra prowadzi do uzależnień i wiąże się z kłopotami.
Do widzenia.
Druga sprawa dotyczy mnie już tak bezpośrednio, ponieważ kiedyś realizowałem interwencję w sklepie Auchan na Reńców w Katowicach, w Załężu.
Idź pan w chuj.
Ja próbowałem znaleźć tę interwencję, bo ona jest nagrana na YouTubie, także ci wszyscy, co pisali w komentarzach wtedy, o, a to bagieta, to nie bagieta, tam tego chłopa zatrzymuje, no to tak, to byłem ja, więc jeżeli sobie znajdziecie tę interwencję, to możecie sobie ją obejrzeć i przyznaję się, to byłem ja. Taki łysa pała wyglądałem jak jakaś postać z kreskówki, bo jeszcze miałem komin tutaj założony. No w każdym razie było tak, że pan tam zakłócał jakoś porządek, nie pamiętam, oczywiście tam wchodziły w grę maseczki i on ostatecznie został przeze mnie zatrzymany w związku z tym, że nie chciał mi się wylegitymować, potem tam, no nie będę wam mówić o szczegółach, bo tam chyba sprawa jest w toku. W każdym razie było to nagrane, nikt wtedy nie wiedział, że ja to ja, tam z tych zgromadzonych, ale nie pamiętam za cholerę, czy to był jakiś czujny, czy to był jakiś zawodowy Polak, czy jakiś inny tam obywatel. W każdym razie no z tego takiego pokolenia, czy z tego takiego trendu, wiecie, suwerenów, nie? Tych suwerennych obywateli, czy tam sovereign citizens, jakbyście to sobie mogli przetłumaczyć na angielski, bo to w sumie się ze Stanów przyszła ta moda. Jeżeli to znajdziecie gdzieś na necie, to to jestem ja, tylko nie pamiętam za cholerę, jak się ten chłop nazywał, ale to była taka znana postać, szczególnie gdzieś tam w chwili, kiedy panowała ta pandemia u nas. Jeżeli znajdziecie i skomentujecie mi i znajdziecie link do tego, to ja go przypnę. Tylko że nie wiem, czy ten chłop tego po prostu nie wywalił, bo często ci ludzie tak robili, że oni, a nie, wrzucę tam do internetu, to idźcie z tym do sądu, ja wygram w sądzie, bo wszystkich sądy uniewinniają po tym covidzie i się potem okazywało, że to jest gówno prawda i chłop w pewnym momencie po prostu dochodziło do momentu, kiedy no osrał majty i to usuwał ze strachu, więc całkiem możliwe, że było tak i tym razem, albo jest to gdzieś na YouTubie ukryte. Czemu się dziwię, bo tam było chyba kilkadziesiąt tysięcy wyświetleń na tym, ale mówię, jeżeli ktoś z was to znajdzie, to zapraszam, przypnę. Sprawa trzecia, no tutaj już mogę powiedzieć, kto to jest, bo to jest osoba powszechnie znana. Miałem kiedyś do czynienia na służbie z panem europosłem Dobromirem Sośnierzem, ponieważ mieszkał on u nas na rejonie, na gdzieś tam, nie wiem, czy na Panewnikach, czy na Ligocie, w każdym razie gdzieś w Katowicach mieszkał.
Nie, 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 bo nie powiem panu.
Wiem, że u nas na rejonie na pewno mieszkał i to też nie była interwencja, tylko o coś chodziło na Orlenie, ja mu o coś zwróciłem uwagę na samochodzie, to też nie było nic niemiłego, tam w sumie pan był bardzo miły, pamiętam, że hot doga jadł, jak wsiadał do samochodu i w sumie tyle, to chyba jeszcze było przed tymi czasami COVID-a, no to z tym panem jeszcze miałem do czynienia. No i na Mariackiej kiedyś mnie zaczepił jakiś chłop. Ja nawet nie wiedziałem wtedy, że to jest ktoś znany. Ja wam teraz też nie powiem, kto to był, bo to było dosyć chamskie zachowanie z jego strony. Wracałem z interwencji, a już był tyle, żebym go wywiózł na izbę. To się okazało, że też jest jakiś, może nie influencer, ale youtuber, ale nie żaden taki youtuber, który ma jakiś specjalistyczny kanał, tak jak na przykład ja nagrywam o policji, nie wiem, Banot nagrywał o wspinaniu się, o wspinaczce i w ogóle tam jakimś bushcrafcie. Nie. Takie szydło, mydło i powidło. No. Lifestyle'owy taki bloger YouTube'owy. Ale nie wiedziałem wtedy, że to jest ktoś znany, dopiero mi kolega powiedział w radiowozie.
Zaczepiał mnie, że on jest w ogóle takie stary, to ty dzwonisz, że on jest jakimś tam znanym youtuberem i że on by bardzo chciał se z nami pojechać. Mówię, no ale stary, gdzie ty chcesz z nami jechać? No co ty, co mam ci wycieczkę obwoźną po Katowicach zrobić radiowozem czy co? I był tak namolny, darł się na przemian, na przemian chciał mi rękę ściskać, przytulać mnie. Już miał bardzo po prostu pół kroczku, żeby przekroczyć tą cienką granicę i faktycznie by ze mną pojeździł, ale pojechał na Macieja 10 do Katowic, na Izbę Wytrzeźwień, bo już się zaczynał robić namolny, chamski, taki butny, ale go w końcu koledzy gdzieś tam zabrali i go gdzieś wzięli. No też wam niestety nie mogę powiedzieć. Sorry, że taki tajemniczy odcinek, ale chcę wam pokazać, że miałem do czynienia z tymi ludźmi. Natomiast jeżeli chodzi o mnie, pierwsze takie moje zetknięcie z moją popularnością to było podczas tego COP24, wtedy kiedy wam opowiadałem, że tego influencera zbierałem z Pizza Hut w Katowicach. No to wtedy było moje pierwsze zetknięcie z popularnością, ale taką popularnością od strony innych policjantów, bo właśnie ci policjanci z całej Polski do nas poprzyjeżdżali na to zabezpieczenie, tam właśnie z Białegostoku, z Gdańska, z różnych OPP i z WRD. Mieliśmy wspólne odprawy. Widziałem, że mnie tak obcinają. Tak ci, co bardziej młodsi, to mnie tak obcinali, tak kurwa on czy nie on. I jak już jeździłem z jakimś młodym policjantem, to najczęściej po prostu padało w pewnym momencie, bo to było tak, że osoba, która była z Katowic, była dołączana do takiego patrolu, jako taki powiedzmy przewodnik, no i albo na przykład ty prowadziłeś, no i po prostu trzeba było te patrole wymieszać, no i po prostu było pytanie, ej, a ty to jesteś ten Bagieta, co tam nagrywa na YouTubie, no i tak, no i zawsze była miła reakcja, nigdy, nigdy z tym nie miałem problemu, zawsze było takie, o stara, tam nie robią ci problemów, no i tyle. Natomiast pierwsze takie moje zetknięcie z popularnością od innych ludzi, od cywili, to było na Sylwestra 2018-2019, jak byłem na domówce, na interwencji domowej. Pierdołowata interwencja, trzecia czy tam czwarta nad ranem, ktoś zadzwonił, że już jest za głośno, że już należy iść spać, że już bez przesady z tym Sylwestrem.
Dość.
No i pojechaliśmy tam do jakichś łebków, wpuścili na stacji podpici, ale kulturalnie, weszliśmy do środka, bo nas zaprosili, że zapraszamy na imprezę po służbie. Ja mówię, kurwa chłopie, jak do 7 wytrzymasz, to gratuluję po pierwsze, po drugie, no trochę profesjonalizmu, prawda? No i taki łebek, tak mnie obcina, tak ścina, coś tam, a ja wtedy, wiecie, to było zimno po pierwsze. Po drugie, ja wtedy chyba jeszcze nie miałem tego tatuażu tutaj, nie miałem ani tej karty, ani nie miałem tego tatuażu z tymi słowiańskimi symbolami, więc jedyny tatuaż taki na widoku to miałem tutaj, ten ukwiał, co mam wytatuowany, no ale on nie był w stanie mnie strzelić po tatuażach, po głosie mnie poznał i po wąsie. No i tak, coś tam, coś tam i potem... A mogę panu zadać pytanie? Ja mówię, no, jeszcze nie byłem przyzwyczajony do tego takiego tonu. A mogę panu zadać pytanie? Pan ma kanał na YouTubie? Mówię, no tak, tak. I tak próbowałem uciąć rozmowę, ja wtedy jeszcze byłem zakłopotany w takich sytuacjach. No i w sumie tyle. I poszliśmy stamtąd, bo już on już nie wrócił do rozmowy. Muszę wam powiedzieć, że zawsze miałem miłe reakcje od ludzi. Nigdy nie było tak, że o ty coś tam nagrywasz na YouTubie. Nikt nigdy nie miał jaj na krytykę i wszystkie reakcje, które usłyszałem tak oko w oko, czy od policjantów, czy od cywili, były miłe. Ja wiem o tym, że szczególnie policjanci mają do tego problem, że ja nagrywałem, czy tam nagrywam teraz. Jeżeli już ktoś ma mieć problem, to bardzo często policjanci, że za dużo mówię, po co ja w ogóle o tym opowiadam.
Dlaczego?
Ale nigdy żaden policjant nie miał jaj na tyle, Żeby do mnie podejść, powiedzieć: stary, robisz chujową robotę, nie powinieneś tego robić, to jest złe dla nas, dla formacji, czy tam w ogóle no po co to robisz? Nikt. Jeżeli już ktoś podchodził, to zbić pionę, albo coś tam pogadać, pobajerzyć, a tak to nikt nie miał nigdy odwagi do mnie podejść i mi to powiedzieć wprost. Jeżeli już ktoś coś pisał, to w internecie albo na privie, ale na privie też bardzo rzadko. Apogeum takie, kiedy mnie ludzie najbardziej zaczepiali, to były punkty recepcyjne. Teraz przy tej wojnie na Ukrainie, kiedy no, ja stałem na dworcu w Katowicach, wtedy jeszcze nikt nie robił problemu od odsłonięte tatuaże, a już było ciepło w miarę, więc miałem albo combat shirta podwiniętego tak zaraz nad łokcie, albo miałem po prostu krótką podkoszulkę. No i to Jezu, to dziennie miałem 3-4 takie sytuacje, że jacyś młodzi ludzie przychodzili, no i po dziarach, po wąsie, po łysej pale. O, siema bagiet, mogę zdjęcie, siema bagiet, mogę przybić pionę, ale to było bardzo, bardzo miłe. A taka najmilsza sytuacja chyba, jaką miałem, taka naprawdę wholesome, wholesome z dwóch stron. Jechaliśmy sobie z moim Mariuszkiem, wracaliśmy z centrum i chcieliśmy pojechać przez trasę murckowską na Ligotę, A4, wiecie, tak będzie szybciej po prostu, tak było wtedy szybciej. I patrzymy, jest auto i zmieniają koło. Padało, było tak niefajnie, a my i tak już byliśmy zmoknięci. I stały takie łebki, widać, że z imprezy gdzieś jechali, albo jechali na imprezę, już nie pamiętam, czy to była 20, czy tam 23, czy to była godzina dojazdu, czy powrotu. No i tak były dwie dziewczyny, dwóch chłopaków i widzę, że się siłują z tym kołem. Mówię, dobra, może nie umieją zmienić, to pomożemy im, pomogliśmy im tam zmienić. Oni w pewnym momencie powiedzieli, nie, dobra, my sobie poradzimy, tylko tak się siłowaliśmy, ważne, że ruszyło i już sobie poradzimy. I ziomek taki w takich spodniach kratkę, trochę podpity, a pan jest Bagieta, o Boże, ja pana oglądam, w ogóle tak miło, że pan podszedł i nam pan pomógł. Ja właśnie zawsze mówiłem, że gliniarze to są spoko ludzie. I taka super miła atmosfera się <laughs> zrobiła, bo my im chcieliśmy pomóc, oni byli bardzo wdzięczni. I się okazało jeszcze, że mnie oglądają i tak tam zbiliśmy piony, nawet jakieś tam misie, zrobili sobie chyba ze mną zdjęcie w ogóle i pojechali gdzieś tam w siną dal. Bardzo to było miłe. Także ja generalnie mam bardzo dobre doświadczenia, jeżeli chodzi o moje rozpoznawanie mojej osoby na służbie. No już teraz nie będę miał okazji, bo już nie jestem policjantem, ale teraz mnie ludzie bardzo często rozpoznają na ulicy. Po tym moim takim wzroście popularności, kiedy się zwolniłem, to teraz na przykład jak byłem na konferencji, to w Bydgoszczy w jeden dzień mnie potrafiło zaczepić 4 osoby, jak byłem gdzieś tam na mieście i tak było cały czas. Więc no jest to bardzo miłe. Po służbie też mnie nigdy nic miłego nie spotkało, jeżeli już mnie ktoś zaczepiał tam pogadać czy coś takiego. Ja zapraszam na mojego Patronite'a, gdzie możecie wesprzeć mój kanał. Zapraszam na mojego TikToka, Instagrama. Trzymajcie się i hej.